No cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dziś y, pokażę Wam, a tak naprawdę wrócimy sobie do y, naszego, mojego projektu, czyli miesięcznych wyzwań, które jakoś w maju porzuciłam. W sensie od maja nie nagrywałam, więc zróbmy sobie takie podsumowanie maja. Y, weszłam na ten film i zobaczyłam sobie, jakich kosmetyków tam, y, jakie kosmetyki Wam tam pokazałam, że będę używać. Oczywiście używałam ich, bo powiem Wam szczerze, że nic nie zmieniłam, jeśli chodzi o ten mój kuferek. Po prostu dokładałam, jak coś nowego kupiłam yy, i chciałam przetestować. Tak to wyglądało, więc dzisiaj Wam pokażę, co udało mi się skończyć, bo są takie rzeczy. No i co myślę o tych danych produktach, czy w ogóle użyłam je przez te trzy miesiące. No a po tym filmiku też zobaczycie filmik z wyzwaniem już na sierpień, bo mam w planach ostro wrócić właśnie do Was tutaj. No i co? Zaczynamy. Zacznijmy od podkładów. Podkładów miałam cztery, jak Wam wspominałam wcześniej. Pierwszy to jest Bourjois Always Fabulous. Nadużyty, używałam go, używam go codziennie, mieszam go z innymi podkładami, więc tutaj jakby approved. Już miałam go na W, a już jest, doszłam do końca A, więc troszeczkę już zszedł. Kolejny podkład to był Lirene It's a Match, mineralny podkład dopasowujący się, w ogóle mam go dzisiaj na twarzy, bardzo ładnie wygląda, bardzo go lubię, jest ultra tani, znajdziecie go w Rossmannie, szukajcie na promocji, on wtedy jest za jakieś jedenaście złotych, więc prawie jak za darmo. No i tutaj mam Perfecte Pure Nature, Fluid matujący Light Beige, to jest z yy, takie coś, ale powiem Wam szczerze, nie użyłam tego ani razu. Albo raz i jakoś tak średnio mi się spodobało, więc no tak średnio powiedziałabym. Poza tym on jest dość ciemny, więc jeszcze czekam, wiem, że jest lato, ale czekam, aż się jeszcze mocniej opalę, żeby móc właśnie go używać, więc tutaj jakby ta ocena jest najmniejsza i najgorsza, bo jakoś w ogóle nie przyciągnął mnie do siebie niczym. No i moi drodzy, tutaj mamy Denko. Tutaj mamy Denko, Bielenda Makeup Academy, Fegel Flumi, fluid mineralny rozświetlający z sokiem z truskawki. Zużyłam go. To jest bardzo lekki podkład, właśnie taki mineralny, taki tylko ujednolicający koloryt skóry, jakiegoś super krycia tutaj mieć nie będziecie, ale spoko propozycja, też jest w super cenie w Rossmannie, więc jeśli będziecie chcieli czegoś lekkiego, właśnie mineralnego, no to ja Wam jak najbardziej polecam. A nie powiedziałam Wam o tych bazach, tak, one nadal są. E, dobra, lecimy dalej. E, dalej mamy pudry i konturowanie. Jeśli chodzi o pudry, to kolejna Denko. E, puder Moist z Bell. Jak widzicie, napisy tutaj już są totalnie zdarte, a w środku mamy pusto. Tak, e, udało mi się go całego wykorzystać. Tutaj jak widzicie, troszkę po bokach jeszcze jest, ale już tego się nie da jakoś w mądry sposób wydobyć. Bardzo ładny, e, utrwalający puder, który lekko właśnie wygładzał skórę, e, fajnie się utrzymywał, super Współpracował z podkładami, więc ja jestem zadowolona, więc już mamy drugie denko, a jesteśmy dalej przy twarzy. Jeśli chodzi o jeszcze jeden puder, to używałam tego Catrice True Skin, to jest ten puder sypki. Jakoś skupiłam się bardzo, żeby tego zużyć, więc tego tak ultra mocno nie używałam, ale jest tutaj już go ponad mniej niż pół. Ja go bardzo lubię, on daje również takie fajne, takie fajne wykończenie, nie jest super matowe, a bardzo takie satynowe i takie dzienne i nie tworzy też takiej maski na twarzy. Jeśli chodzi o konturowanie, no to oczywiście bronzer z Rimmel. Używałam go, powiem Wam szczerze, że prawie cały czas, non stop przez te trzy miesiące. E, bardzo go lubię, spoko mi się sprawdza. No to opakowanie jest tragiczne i jest dziadowskie. Już tutaj mam dziurę popękane, ale jak widzicie, zużycie jest naprawdę dość konkretne, więc on mi się super sprawdza, bardzo go lubię, ładny ma kolor, nie robi plam, szybko się rozprowadza, więc bardzo serdecznie Wam polecam. W ogóle teraz, a, nie wiem, przez ostatnie dwa tygodnie wyjęłam sobie znowu ten bronzer z Heana. Kurde, no takie denko i go nie zużyć, a wiecie, a te bronzery jednak nie zużywają się jakoś ultra szybko, więc yy, wracam do tego. Mam nadzieję, że coś się z nim wydarzy w końcu. Yy, no ale zobaczymy. No i yy, jeśli chodzi o rozświetlacz, no to jak wiecie, używałam tego z Wibo we współpracy ze Stysiem i to jest ten klasyczny rozświetlacz do twarzy, który pozostawia efekt błyszczącej skóry. Też używałam go cały czas, bardzo go lubię, ma bardzo ładny taki złoty odcień, ale on nie jest za ciemny, jest taki szampański, może nie, nie, nie jest szampański, bo nie lubię takiego białego odcienia. Mówiłam Wam wtedy w tym filmie, że używałam chyba z Ekocery rozświetlacza, on był taki chłodny, więc sobie zmieniłam na ten, bardzo go lubię, on też daje bardzo ładny efekt i tak jak Wam powiedziałam, używałam go cały czas, może trzy razy go zdradziłam, a nawet nie pamiętam z czym. No i jeśli chodzi tutaj o korektory, to miałam dwa, Claresse i Miss Sporty. I słuchajcie, Miss Sport, Claresse nie użyłam ani razu. Miss Sporty używałam, jak widzicie, on już tutaj nawet dość sporo z denka zszedł, jeśli zobaczycie ten poprzedni filmik, ale on już po pierwsze ma swoje lata, po drugie już go ciężko tutaj wydobyć, więc ja się z nim żegnam. Więc mamy trzecie denko. Teraz przejdźmy do czego? Do brwi. Jeśli chodzi o brwi, no to oczywiście duet, trio, które używałam, to jest ten Brow Gel. Nie użyłam go ani razu.
do brwi z Eveline, ponieważ używałam tego, ja się do tego tak ultra przekonałam, do tego The Brow Glue z N Y Xa, że to jest po prostu szok. Już ponad połowę go zużyłam. Używam go codziennie, jakoś tak, wiecie, siadł mi. Początkowo byłam taka sceptyczna, używam go raz i tak średnio, ale teraz naprawdę jest super, ma fajną tą szczoteczkę, taką nie za dużą, precyzyjną, szybko się nim utrwala te brwi. Jestem bardzo zadowolona, no i oczywiście kredka i to nie będzie czwarte denko. Jeszcze jej zostało tyle. Naprawdę jest tak wydajną kredką do brwi, że to się nie mieści w głowie. Bardzo ją lubię, używam ją codziennie i ona nadal jest. Tak, zmniejszyła się troszeczkę, ale nadal jest. I teraz jeśli chodzi o tutaj ten, miałam jeszcze taki róż z Narsa, jego wyrzucam, nie używam go zbyt często, ale wiecie, on już przyszedł jego czas. Jeśli chodzi o tusze do rzęs, bo to już chyba będzie ostatnia kategoria prawie, no to y, miałam tutaj bazę z Avon pod, y, pod tusz, to jest Lash Supreme Volume Primer. Bardzo fajna baza, używam jej regularnie, ona ma, zostawia mały nalot na rzęsach, potem nakładacie tusz i ona tak podkręca, w sensie pogrubia te rzęsy i sprawia, że ten tusz się też nie osypuje, jakby nie wpływa w żaden sposób negatywnie na działanie tuszu, więc bardzo mi się podoba. No i tutaj miałam tusz do rzęs z Eveline Variete. Powiem Wam szczerze, że bardzo dawno go nie używałam, bo, bo ostatnimi czasy wyparł go ten z Maybelline, jak go dostałam, no to go używam, ale on jeszcze zostanie w tym miesiącu i w przyszłym myślę, że będzie denko. Oczywiście tusz z Clarinsa, maskara Supreme Volume. Bardzo lubię tą maskarę, ona jest takim maluszkiem i być może już tam się chyli ku końcowi, ale ja po prostu nią wyczesuję rzęsy jako drugą warstwę i sprawdza się w tym znakomicie. No i mówiłam Wam wtedy w tym filmie o maskarze Curl Bounce z Maybelline, również ją używam i tutaj ona nie daje jakiegoś super spektakularnego efektu, ale bardzo fajny efekt dzienny, możecie nim, nią uzyskać, no i właśnie potem podkręcić na przykład jakąś drugą maskarą, co się fajnie y, sprawdzi. Z tego, co jeszcze tutaj miałam, to miałam ten y, sypki cień do powiek z Bell. Użyłam go kilka razy, bo to jest naprawdę fajny, szybki sposób na to, żeby coś na oku w ciągu dnia się zadziało. E, on jest bardzo ładny, taki dzienny, e, bardzo ładny, daje blask, no i utrzymuje się e, dość długo. A chciałabym Wam jeszcze pokazać, tego nie było w poprzednim filmie, ale zaczęłam używać kolorowych kredek do oczu. No i tutaj mam akurat z Golden Rose i to jest kolor Pop Eye Pencil w kolorze zero trzy Vivid, Vivid Purple. Naprawdę super kredka. Patrzcie, ma piękny kolor i ja ją używam jako zrobienie kreski kolorowej na oku. Sprawdza się w tym super. Teraz szczególnie w okresie wakacyjnym to taki kolorowy akcent w tym codziennym, dość nudnym makijażu. No i tak prezentuje się podsumowanie maja, czerwca i lipca tak naprawdę. W odcinku kolejnym zobaczycie kosmetyki, które sobie wybiorę na sierpień, bo myślę, że zrobię tutaj lekkie roszady. Jak widzicie, cztery kosmetyki poszły sobie już do kosza. Uważam, że to jest całkiem dobry wynik. Mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu będzie tego jeszcze więcej. Ja Wam już bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że obejrzycie kolejny filmik. No i że pod tym zostawicie kciuka w górę. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!